Wiadomość, która pozostała niezauważona. 22 grudnia prezydenta Donalda Trumpa ewakuowano do bunkra w Mar-a-Lago. Wszystko przez ogłoszenie sytuacji nadzwyczajnej. Podczas gdy na Florydzie trwały negocjacje pokojowe dotyczące Ukrainy, przestrzeń powietrzna nad prezydentem Stany Zjednoczone Ameryki została naruszona. Dowództwo North American Aerospace Defense Command wysłało myśliwce F-16 i kanadyjskie Canadian Forces 18 do przechwycenia niezidentyfikowanego statku powietrznego w strefie zakazanej. Tajna służba natychmiast ewakuowała Donalda Trumpa do bunkra. Na niebie widać smugi kondensacyjne, na ziemi panuje panika, a w mediach społecznościowych krążą teorie spiskowe. W mediach społecznościowych pojawiły się pytania, co to jest, czy to zamach, ostrzeżenie od Kremla, czy zwykła głupota amatora pilota, który przypadkiem wleciał na teren Mar-a-Lago. I dlatego nie było konieczności podnoszenia w powietrze od razu myśliwców. Dziś przeanalizujemy ten incydent, jak to się mówi, sekunda po sekundzie. Nazywam się Aleksiej Pici, omówmy razem ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka i napiszcie dowolny komentarz pod tym filmem. To bardzo pomaga w promowaniu odcinków na YouTube, a także subskrybujcie mój kanał na Telegramie Pici News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Publikujemy tam najnowsze wiadomości, gdy się pojawiają. Teraz odtwórzmy chronologię wydarzeń z mediów. 22 grudnia około 11 rano radary cywilne i wojskowe wykryły niezidentyfikowany statek powietrzny lecący w kierunku rezydencji Donalda Trumpa Mar-a-Lago. Przypomnę, że kiedy prezydent Stanów Zjednoczonych przebywa na Florydzie, nad tym obszarem wprowadzany jest reżim tymczasowe ograniczenie lotów, czyli tymczasowe ograniczenie lotów. To niewidzialna kopuła o promieniu mniej więcej 30 mil, do której bez specjalnego pozwolenia nie może wlecieć nawet komar. No, nie mówiąc już o samolocie, ale jakiś niezidentyfikowany samolot jednak wleciał w tę strefę i nie tylko wleciał, ale też przestał odpowiadać na wezwania kontrolerów, czyli po prostu wyłączył radio i tyle. Co to za samolot? W tej sekundzie w centrum dowodzenia North American Aerospace Defense Command, czyli dowództwie obrony powietrzno-kosmicznej, oczywiście zapalił się czerwony alarm. Zgodnie z protokołem natychmiast poderwano dyżurne myśliwce do przechwycenia. Natychmiast w powietrze wzbiły się amerykańskie F-16 oraz, co ciekawe, kanadyjskie Canadian Forces 18, które patrolowały ten sektor w ramach zintegrowanego systemu obrony przeciwlotniczej. Aby zdążyć do celu, piloci otrzymali rozkaz booster. To polecenie lotu z maksymalną prędkością. I wtedy na Florydzie wybuchła panika, ponieważ gdy myśliwce przechodziły na prędkość naddźwiękową, rozlegał się huk. W mediach społecznościowych już porównywano to do bombardowania. Oto co dzieje się nad rezydencją Donalda Trumpa.
Oczywiste jest, że Trump miał powody do niepokoju. W Miami dopiero co odbyły się rozmowy z Rosjanami, które nie zakończyły się wszystkim, czego Rosjanie chcieli na Morzu Karaibskim. Flota Stany Zjednoczone Ameryki blokuje Wenezuelę. Izrael ostrzega, że Iran może pod pretekstem cierpień szykować nowy atak rakietowy. Nieznany samolot skierował się na rezydencję Trumpa. Tajna służba Stany Zjednoczone Ameryki działała zgodnie z protokołem. Trumpa odprowadzono do chronionego pomieszczenia na dachach. W Mar-a-Lago rozmieszczono przenośne zestawy przeciwlotnicze Stinger. Tak, te same, z których korzystają także siły zbrojne Ukrainy. Atmosfera była napięta. Jeden błąd i samolot naruszyciel zostałby zestrzelony. Ale dlaczego doszło do tego incydentu? Czy to na pewno nie była zwykła pomyłka pilota? Ponieważ w geopolityce nie ma przypadków. Albo raczej bardzo ich tam nie lubią. Zróbmy tak, spójrzmy na kontekst. W poprzednich odcinkach mówiliśmy, że negocjacje w Miami dotyczące wojny Rosji z Ukrainą były trudne. J.D. Vance mówi w zasadzie o przełomie, ale tak naprawdę o impasie w tych negocjacjach. Rosja żąda Donbasu, a Trump w tym czasie skupia się na operacji wokół Wenezueli. W tym momencie system bezpieczeństwa prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki zostaje poddany próbie. I właśnie CBS News pisze, że przelot w strefę zakazaną to klasyczny sposób testowania czasu reakcji obrony przeciwlotniczej. Kto mógł to zrobić? Pyta CBS News. Wersja pierwsza. Idiota w niebie. Najczęściej są to prywatni piloci na małych Cessnach, którzy zapomnieli włączyć radio albo nie spojrzeli na mapę. Wersja druga to prowokacja. Przypomnijcie sobie, jak chińskie balony latały swego czasu nad Ameryką. Wprowadzenie samolotu w strefę tymczasowe ograniczenie lotów ma pokazać Trumpowi, że podobno nie jest bezpieczny. Tak jakby, wiecie, nie jesteś bezpieczny nawet we własnej rezydencji. Biorąc pod uwagę wszystkie prowokacje z dronami i samolotami w Europie, zwolennicy teorii spiskowych oczywiście już snują teorię, że to mógł być sygnał od urażonych dyktatorów Władimira Putina i Nicolasa Maduro, których Trump teraz próbuje dusić. Jednocześnie najstraszniejsze w całej tej historii jest sama procedura przechwycenia. Jak to działa? Myśliwiec podlatuje bardzo blisko do naruszyciela. Pilot F-16 kiwa skrzydłami, pokazując: leć za mną. Gdy naruszyciel nie reaguje, wojskowy samolot wypuszcza flary przed nosem cywilnej maszyny. To jest ostatnie ostrzeżenie. Następny krok to już otwarcie ognia. 22 grudnia F-16 wystartowały do przechwycenia, lecz wszystko zakończyło się dobrze. Ostatecznie NORAD pisze następująco. Cytat. Dziś rano myśliwce F-16 NORAD przechwyciły samolot, który wszedł w zakazaną przestrzeń powietrzną nad Palm Beach. Sytuacja została pomyślnie rozwiązana. Przed każdym lotem sprawdzajcie i śledźcie obowiązujące strefy lotów. Ta ostatnia prośba sugeruje, że był to najpewniej samolot cywilny. Niemniej jednak ten incydent uderzył w najczulszy punkt Donalda Trumpa, w jego poczucie bezpieczeństwa. A pamiętamy rok 2024. Zamach w Butlerze.
Kiedy kula drasnęła ucho. Pamiętamy próbę zamachu w klubie golfowym. Trump wie, że polują na niego Iran i radykalni samotnicy, więc stanie się jeszcze bardziej paranoiczny i twardy. I tu ciekawe, że insiderzy już piszą politykę. Trump jest wściekły, domaga się odpowiedzi, jak samolot mógł podejść tak blisko niezauważony. I tu pojawia się ciekawy moment. Jeśli okaże się, że za tym przelotem choćby pośrednio stoją zagraniczne służby specjalne, albo zostanie to wykorzystane jako pretekst do takiego myślenia, reakcja Waszyngtonu będzie nieproporcjonalna, a Trump będzie miał wtedy wolną rękę, by działać tak, jak uzna za stosowne. I przy okazji o Kanadzie. Jest tu jeszcze jedna ciekawa szczegół, który wielu z jakiegoś powodu przeoczyło. W przechwyceniu brały udział kanadyjskie Canadian Forces. 18 to przypomnienie, że system obrony Stany Zjednoczone Ameryki i Kanady, czyli ten właśnie NORAD, jest wspólny. Trudeau, premier, z którym Trump ma trudne relacje, natychmiast wygłosił oświadczenie o partnerstwie. I wiecie, to taka ciekawa ironia losu. To znaczy Trump groził aneksją Kanady, Trump prowadzi przeciwko niej wojnę handlową, ale kiedy chodziło o bezpieczeństwo samego Donalda Trumpa, to chroniły go kanadyjskie myśliwce. Jak zakończył się cały ten incydent? Według wstępnych danych prywatny samolot naruszył przestrzeń i został zmuszony do lądowania na najbliższym lotnisku. Pilota przesłuchuje Federalne Biuro Śledcze. Najpewniej to tylko zaniedbanie. Niemniej jednak to może pokazać, że takimi incydentami można straszyć także Amerykę, tak jak Rosja straszy swoimi dronami i samolotami Europę. Tutaj postawię wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie lajka. Przyjaciele, jeśli ten odcinek był dla Was interesujący lub przydatny, możecie podziękować za pracę tego kanału na YouTubie swoim donatem lub płatną subskrypcją poprzez linki i dane podane poniżej. W opisie tego filmu jest napisane: wesprzyj kanał Aleksiej Pieczy. Wybierzcie dowolną, wygodną dla siebie formę. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. To już wszystko. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia.